Nie kupuj kota w worku, nie daj się oszukać. To taki mój nowy projekt. Dzisiaj drugi film z tej serii. Pierwszy był o pizzy. Robiłam pizzę w domu i kupowałam pizzę mrożoną, porównywałam składniki. Dzisiaj zajmiemy się makiem, masą makową. Zrobię masę makową do makowca, a później na końcu porównamy skład masy makowej, którą kupiłam w puszce. Do masy makowej potrzebujesz pięćset gramów suchego maku. Mak wsyp do garnka i zalej trzema szklankami wody, u mnie siedemset pięćdziesiąt mililitrów. Całość należy zamieszać, zagotować i na małym palniku gotować jeszcze pięć minut. Po tym czasie należy oddzielić wodę od maku. Najlepiej jest to zrobić na sitku o drobnych oczkach. U mnie maku dużo zostało jeszcze w garnku, więc ja dolewam wody i jeszcze raz powtarzam procedurę, czyli wylewam wszystko z garnka na sitko. W ten sposób pozbywamy się wody i odstawiamy mak na około dwadzieścia minut, dwadzieścia trzydzieści minut, tak żeby nam wszystko wystygło, a w międzyczasie należy przygotować bakalię. Ja zaczynam od orzechów, ponieważ muszę tutaj troszeczkę popracować. Przygotowałam osiemdziesiąt gramów orzechów, pięćdziesiąt gramów rodzynek i pięćdziesiąt gramów żurawiny, sto gramów skórki pomarańczowej kandyzowanej. Jak kandyzować skórkę pomarańczową, to zrobimy film, ale w następnym roku. Już tutaj nie zdążyłam, mam bardzo dużo materiałów i jakoś mi nie wyszło, nie udało mi się tego filmu zrobić. Mam jeszcze pięćdziesiąt gramów moreli, dwadzieścia pięć gramów śliwek, pięćdziesiąt gramów daktyli. Wszystkie składniki umieszczam w opisie filmu, więc serdecznie zapraszam. Mak nam stygnie, a my powinniśmy w tym czasie pokroić bakalie w taki sposób, jak lubimy. Czyli jeśli lubimy czuć bakalie w maku, to kroimy je delikatnie. Natomiast jeśli wiemy, że dajmy na to, nasze dzieci nie lubią czuć na przykład orzechów i powiedzą, że czują orzechy i nie zjedzą, no to to trzeba naprawdę dobrze wszystko pokroić. Albo nawet z orzechów można zrobić taką mączkę. U mnie bakalie pokrojone standardowo, czyli na średnio. Jakich wy użyjecie bakali, to wszystko zależy od Was. Możemy tutaj lawirować według naszego uznania. Ja na przykład bardzo lubię daktyle. U mnie na kanale macie nawet film, jak rosną daktyle.
A rosną w piękny sposób, jest ich tak mnóstwo, jest ich dużo, więc jeśli macie ochotę, to serdecznie zapraszam do oglądania. A daktyle na pewno Wam się kojarzą tylko ze słodyczami, że są mega słodkie i rzeczywiście macie rację, ponieważ taka dawka daktyli dzienna to tak naprawdę trzy, dwie, trzy sztuki, nie więcej. I na pewno nikt by z Was nie pomyślał, ale daktyle są bardzo zdrowe. Mają bardzo dużo magnezu, wapnia, żelaza, cynku, manganu, potasu. Obniżają ciśnienie krwi, obniżają cholesterol, poprawiają perystaltykę jelit. Oczywiście tutaj te wszystkie suszone owoce, jeśli są suszone w odpowiedni sposób i nie zawierają w sobie syropu fruktozowo-glukozowego bądź jakichś innych niespodzianek, no to one są wszystkie zdrowe. U mnie bakalie już pokrojone. Widzieliście, że pokazywałam Wam sitko, teraz mielę mak i mielę go na takim bardzo drobnym sitku. Mak mieli mi się pięknie, ja go zmieliłam dwa razy i zalecam mielenie dwa razy. Uważam, że jest to, jest to prawidłowe, o tak, w ten sposób powiem. Mak zmielony wrzucam do garnka, dodaję czterdzieści gramów masła, dodaję wszystkie bakalie. Ja dodałam masło w kostce, niemniej jednak ja proponuję rozpuścić to masło, czyli najpierw podgrzać garnek, rozpuścić masło i dopiero dodać mak. Teraz, kiedy podgrzejemy to delikatnie, to dodaję miodu, sto pięćdziesiąt gramów miodu. Ja mam miód płynny i taki właśnie używam do ciast, ale on i tak zostanie w naczyniu, czyli jakaś część tego miodu zawsze zostanie w naczyniu. W tym przypadku możemy zrobić w ten sposób, że możemy nalać ciepłej wody do naczynia i delikatnie rozpuścić w tej wodzie miód i przelać wszystko do masy makowej. Masa makowa powinna być taka, taka mokra po prostu, ona nie powinna być sucha. Ja jeszcze przekładam do naczynia, żeby zobaczyć, ile dokładnie wyszło mi masy makowej. I mojej masy makowej wyszło tysiąc pięćset gramów, więc ja masę makową dzielę na dwie części. Jedną część zamrażam, a drugą część wykorzystuję do maku. I zapraszam serdecznie na jutrzejszy film. Będziemy robić makowiec z własną masą makową. Na początku usłyszeliście: nie kupuj kota w worku, nie daj się oszukać. A to dlatego, że ja szukałam bardzo długo dobrej masy makowej w puszce i muszę Wam powiedzieć, że nie znalazłam. Więc żeby porównać, kupiłam najtańszą masę makową, jest to osiemset pięćdziesiąt gramów, kupiłam to za osiem złotych. I uwierzcie mi na słowo, niczym ona się nie różniła od masy makowej, która była, była dużo droższa. I teraz tak, co zawiera ta masa?
Jako pierwszy składnik to jest woda, czyli wody jest tam najwięcej. Drugi składnik mak niebieski i jest to dwadzieścia jeden procent, czyli tak naprawdę ja myślę, że są to dwa centymetry od dołu puszki maku. Później jest cukier, czyli zobaczcie, trzy składniki. Woda, mak niebieski i cukier. To są trzy składniki, których jest najwięcej w tej puszce. I co dalej? Dalej są bakalie. Bakali jest osiem procent i z bakali mamy tylko rodzynki i mamy kandyzowane skórki pomarańczy. Później jest mąka pszenna, skrobia modyfikowana, serwatka w proszku z mleka, błonnik bambusowy, aromat, cynamon, regulator kwasowości, kwasek cytrynowy E trzysta trzydzieści trzy. Czy zauważyliście, że masa makowa, którą zrobiłam, tak naprawdę ma tylko mak i bakalię, nie ma tam nic więcej? A zapewniam, że warto zrobić swoją masę makową ze względu na to, że mak zawiera bardzo dużo witaminy A, D, E. Jest to wysokie źródło magnezu, fosforu, wapnia, zawiera dużo białka i jest to taka szczotka dla jelit. Więc warto, żeby tego maku w masie makowej było jak najwięcej. I jeśli my o to nie zadbamy, to na pewno nikt nam w tym nie pomoże. Teraz dziękuję bardzo. Zapraszam do komentowania, dajcie łapkę w górę, udostępnijcie ten film. Zróbcie swoją masę makową i nie dajcie się oszukać, nie kupujcie kota w worku. Dziękuję, do usłyszenia.